Hej! Słuchajcie, dzisiaj przygotowałam dla Was zabawy matematyczne. I zanim zaczniemy się bawić, to trzeba sobie przygotować różne przedmioty, jakie macie w domu. Ja mam książkę, mam perfumy, mam pudełko, mam pudełko kartonowe, może też być karton po mleku. Ja akurat niestety go nie znalazłam, więc sobie pożyczyłam na chwilkę ten pudełko po fecie. Słoik, foremkę do zapiekania, miskę, kubek, talerz i łyżkę, garnek. Potrzebujemy jeszcze na pewno ołówka, mogą być też kredki i białe kartki. Kiedy już zgromadzicie te przedmioty, mogą być takie same, mogą być różne. Starajcie się, żeby były też podobne do tych, co tutaj widać. Słuchajcie, mamy już te przygotowane przedmioty, o których Wam wcześniej wspomniałam i też mówiłam Wam o tym, że nie muszą być takie same, mogą być bardzo podobne. W tle słyszymy Agatkę, bardzo nam tutaj pomaga. Pewnie może się nawet wbić nam w ekran. Tak, tak. A teraz słuchajcie, przejdźmy do tego, co my będziemy robić. Tak jak Wam mówiłam, potrzebujemy ołówek i kartkę. Bierzemy sobie przedmioty i odrysowujemy ich kształty. I zobaczcie, jaki mamy kształt. Agatka, co to jest? Koło. Z drugiej strony możemy miskę odwrócić. Odrysujemy kształt. I co nam wychodzi? Koło. To teraz możemy wziąć na przykład słoik. Odrysowujemy. I co nam wychodzi? Koło. A jak odwrócimy słoik, jak myślicie, co nam wyjdzie? Macie rację. Też nam wyjdzie koło. Które przedmioty mogą mieć jeszcze koło? Koło może mieć talerzyk. Koło może mieć garnek. Koło może mieć nieoczekiwanie tutaj ukryte w perfumach. <laughs> Następnych kształtów, które szukamy, jak odwrócimy sobie kartkę, to są na przykład, no sprawdźmy, co jest ukryte w perfumach. A w perfumach mamy ukryte prostokąty. Co jest ukryte w ramce? Jak myślicie? Agatka nam powie. Agatka, co jest ukryte? Też jest prostokąt. I tym sposobem możecie sprawdzać wszystkie przedmioty i sprawdzać, jakie są ukryte tam kształty. Czy to jest koło, czy to jest prostokąt.
Możecie sprawdzić, co jest w garnku. Możecie sprawdzić, co jest w takiej foremce. Możecie też sprawdzić, co jest w książce. Agatka mówi, że nie. <laughs> Słuchajcie, kiedy już sobie przestaniemy rysować różne kształty z naszych przedmiotów, to możemy zacząć szukać w pokoju. Może to być też w kuchni, w łazience, w całym domu możemy szukać różnych kształtów. I na przykład ja znalazłam w swoim pokoju koło od szuflady. W moim pokoju też jest dywan, który ma kształt prostokąta. Jest komoda, która ma szuflady w kształcie prostokąta. Na przykład mój wazonik ma ukryte koło. I pudełko, w którym sobie chowam słuchawki od telefonu, też jest ukryte koło. Mój fotel w oparciu ma ukryty prostokąt. Moja zasłona jest prostokątem. Drzwi są prostokątem, okna są prostokątem, doniczka ma kształt koła. Poszukajcie i wy!